Witam wszystkich w kolejnym odcinku Komorkomania T V. Dzisiaj jesteśmy na konferencji Nokii poświęconej modelowi Lumia sześćset dziesięć. Te, tani telefon Nokii jest to wielka nadzieja firmy na spopularyzowanie Windows Phone'a, w szczególności w kręgu naj, najliczniejszej grupy użytkowników, czyli w segmencie osób e, zaczynających swoją e, karierę ze smartfonami, swoją przygodę ze smartfonami, czy użytkowników, którzy szukają czegoś taniego albo nie mają pieniędzy na droższy model. Jest to także telefon, który ma stać się taką, takim smartfonem Nokia jak pięćset z Symbianem. Jest on tani, w większości ofert abonamentowych będzie dostępny za złotówkę, a jego cena w wolnej sprzedaży to dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. Dodatkowo bardzo szybko powinna spaść, co widać po przesyceniu rynku takimi modelami jak Lumia osiemset czy Lumia siedemset dziesięć. Telefon, o dziwo, charakteryzuje się bardzo dobrą jakością wykonania. Obudowa jest wykonana z twardego plastiku, jest on błyszczący. Widać, że jest, będzie trudny do porysowania, a otoczka dookoła całego górnego panelu pokryta jest warstwą gumowaną, która poprawia jakość jego trzymania w ręku. Ekran, czyli jego ważny element, co prawda pozbawiony jest matrycy Clear Black, ale tak jak siedemset dziesięć, jest to ekran L C D, ale jego jakość jest naprawdę dobra i ciężko mu cokolwiek zarzucić, szczególnie że telefon jest, ma być najtańszym modelem w ofercie Nokii. Najtańszym Windows Phone'em w ofercie Nokii. I kolejną jego ważną rzeczą jest aparat pięć megapikseli. Wspierany jest przez diodę doświetlającą, dość mocną. Z tyłu tylny panel dużą jego część zajmuje głośnik. Całość waż-, ważną jego kwestią tego telefonu jest obecność pięćset, dwieście pięćdziesiąt sześć mega pamięci RAM. Powoduje to, że niektóre funkcje Windowsa związane z synchronizacją danych są wyłączone, ale za to wszystkie aplikacje, cały system działają naprawdę nieźle. Nie ma problemu z, z uruchomieniem którejkolwiek z nich, czy to jest aplikacji typu I P L A, czy gry z Windows Live, wszystko działa. Jest wyposażony także we wszystkie dodatki Nokii, czyli Nokia Muzyka, Nokia Mapy, a także nową aplikację Nokia Transport, którą zaprezentujemy szczegółowo na Nokia Blog. Obok modelu sześćset dziesięć mieliśmy okazję pobawić się także Lumią dziewięćset, modelem, który na nasz rynek pojawi się dopiero za jakiś czas. Będzie najprawdopodobniej przełom czerwca, lipca. Lumia dziewięćset jest większą wersją osiemsetki.
Od poprzednika różni się nieco tylnym panelem i umieszczeniem lampy diodowej. W dziewięćset jest ona umieszczona podobnie jak w N dziewięć, czyli nad albo w pozycji pionowej telefonu po jego prawej stronie obiektywu. Telefon od poprzednika odróżnia większy ekran, dużo większa obudowa, co za tym idzie, a także fakt, że cała powierzchnia panelu nie jest wysklepiona, a absolutnie płaska. Kolejną różnicą jest obecność kamerki do wideorozmów, której nie zmieściła się po prostu do Lumii osiemset. Przyciski umieszczone są u dołu ekranu. Rozłożenie ich w zależności od boków jest identyczne. Kontrolery głośności, przycisk włącznik, wyłącznik, przycisk blokady, spust migawki aparatu. Ten jest umieszczony nieco wyżej, co ma pomóc przy, podczas trzymania tak dużego telefonu w dłoni. Małą zmianą zaszły także na górnym panelu. Port micro U S B nie jest już chroniony zaślepką, jak było to w Lumii osiemset, a także wysuwana tacka. Nie wysuwa się jej poprzez ruch nakładki na bok, a po włożenie specjalnego elementu, podobnie jak w iPhone'ie. Cała Lumia dziewięćset będzie dostępna na naszym rynku w trzech kolorach. Na pewno będzie to biały, czarny, niebieski. Jakość wykonana jest naprawdę dobra. Akurat wersja w, w kolorze białym jest wykonana z błyszczącego plastiku, gdzie pozostały jest to matowy plastik z warstwą, z gumowaną warstwą. Generalnie model prezentuje się naprawdę fajnie i myślę, że jeżeli cena jego będzie dobra, może to być ciekawa propozycja wśród high-endowych Windows Phone'ów, szczególnie, że tak jak już wspominałem przy okazji sześćset dziesięć, dużą, ogromną zaletą tego Lumii jest dodatkowe aplikacje typu Nokia Muzyka, Nokia Nawigacja, Transport, a w nowej wersji oprogramowania pojawia się także router Wi-Fi i funkcja obsługi gestów, zaawansowanych obsługi akcelerometru, gdy aby wyciszyć telefon podczas rozmowy, podczas yy, gdy dzwoni dzwonek czy alarm, wystarczy obrócić go tyłem do powierzchni, yy, ekranem do spodu. Kolejną ważną rzeczą jest to, że Nokia jako razem z Microsoftem jest firmą, która najmocniej yy, angażuje się w tworzenie aplikacji na Windows Phone'a. Obecnie firma podpisuje umowy nie tylko z takimi polskimi dostawcami usług jak Ceneo, Gastronauci, ale również czołowymi światowymi producentami gier. Dochodzi do to E A, Mobile, dochodzi do tego Rovio. Tym prawdopodobnie już wkrótce na telefony z Windows Phone'em pojawią się wersje Angry Birds, które są bardzo oczekiwane.
I póki co jeszcze nie wiadomo, czy wersje te będą dostępne na wyłączność dla Lumii, czy pojawią się dla wszystkich Windows Phone'ów. Nie zmienia to jednak faktu, że Nokia jakby obecnie najbardziej dba o wytworzenie dużego i kompletnego ekosystemu usług dookoła tych telefonów. Co ważne, to jest ich własny ekosystem. Ogólnie z miłą chęcią będziemy czekać w redakcji na testy Lumii dziewięćset, a także jej młodszego, mniejszego telefonu Lumia sześćset dziesięć, który, jak wspomniałem na początku, będzie urządzeniem, od którego w Polsce zależy być albo nie być dla Windowsa. Jeżeli telefon rzeczywiście będzie się sprzedawał szczególnie tak dobrze jak pięćset, jest szansa na rozpopularyzowanie systemu Microsoftu wśród grup mniej zaawansowanych użytków i osób o mniej zasobnych portfelach.